Cześć, słuchajcie, właśnie wjechała e, za pośrednictwem firmy Rider, która jest bezpośrednim importerem butów marki Gaerne. Jest to włoska firma, która robi świetne buty, nie tylko sportowe, jak możemy widzieć na zawodach, ale przede wszystkim e, offroadowe. E, bardzo dużo zawodników M X G P czy M X G P dwa jeździ właśnie na tych e, butach. No a my uderzamy, jeśli chodzi o buty crossowe z marki Gaerne dla dzieciaków, bo jak wiecie, bardzo dużo sprzedajemy dirt bike'ów, pit bike'ów, bardzo dużo nas dzieci ogląda, rodziców nas też ogląda. No i teraz chciałbym Wam pokazać buty, które są według mnie e, no, najlepszym rozwiązaniem, bo niedużo kosztują. osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć to wcale nie jest dużo, uwierzcie mi, za but. E, but dosyć lekki, but wzmacniany, jeśli chodzi o podeszwę z przodu, takimi blaszkami. E, bardzo fajna antypoślizgowa podeszwa. E, dzieciaki, które kupują, bo całą dostawę ostatnią sprzedaliśmy e, bardzo szybko, stają się e, dopasowane do nogi, czyli one nie są aż tak bardzo sztywne. Mają raz, dwa, trzy, cztery zapięcia, które naprawdę działają bardzo fajnie. Dodatkowo w zestawie dostajecie na wymianę cztery takie em, klamry. Od wewnątrz oczywiście but bardzo fajnie wyposażony, z membrankami. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest przeciwdeszczowy. E, tutaj mamy taką podszewkę trzy D Mesh, co powoduje, że noga nam nie będzie e, śmierdziała. Dobrze dopasowane. I zobaczcie, jaką mamy rozmiarówkę. Udało nam się e, zamówić. Specjalnie było dla nas od rozmiaru trzydzieści trzy. Już mój syn Ignaś nie może się doczekać, więc trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć do rozmiaru czterdzieści mamy i to jest podstawa do tego, żeby dziecko prawidłowo i bezpiecznie jeździło w offroadzie.